Witam Ciebie, Panno. Zapraszam do miesięcznego październikowego um, rozkładu kart Tarota, kart anielskich i zobaczymy, z jaką energią wchodzisz, um, jakie tematy Ciebie będą spotykać, co może potencjalnie niesiesz ze sobą z dzieciństwa, coś, co zostało nieprzerobione, informacje, przekazy, jakie mają dla Ciebie Twoi przewodnicy, dusze, które są koło Ciebie, Twoja dusza. Więc zaczynajmy. Kochani, z czym wchodzisz? Teraz jesteśmy po zaćmieniu księżyca, więc możesz wchodzić z różnymi trudniejszymi energiami. Um, więc czego się nauczyłaś, czy z czym wchodzisz? Um, Vanessa mówi, że jakby nie jesteś pewna, um, jaką decyzję podjąć. A więc może potencjalnie właśnie trochę tobą szarpnęło um, w, we wrześniu, coś się wydarzyło, mogły potencjalnie um, pojawiać się osoby, które jakby dzięki tym sytuacjom, czy rozmowom, czy um, może jakimś sprzeczkom, czy niedomówieniom, mogły pokazać tobie, tutaj trzeba z czymś popracować. A co tobie się otworzyło? Jakie emocje? Może coś, czemu nie przyglądałeś się, nie przyglądałaś się przez jakiś czas, a teraz właśnie wyszło. I możliwe, że z tą energią wchodzisz w październik. A przyglądaj się temu, pracuj z tym, a możemy spotkać się na czytaniu duszy, jeśli tego potrzebujesz. Jeśli myślisz i czujesz, że są jakieś energie, czy są jakieś emocje, które Tobie nie służą. Zapraszam również do medytacji, która jest na moim kanale, która pomaga um, wypuścić, uwolnić te energie, które już Tobie nie służą. Okay? Um, I pytaj się siebie, co chcesz, jakby gdzie chcesz być, z jakimi energiami chcesz być, z jakimi emocjami chcesz popracować, być w październiku. I może trzeba coś z tym zrobić. Czy to będzie terapia holistyczna, czy to będzie terapia ta standardowa. Zrób coś z tym. Pomóż sobie. Wyrównaj tę energię, znajdź balans.
A więc z taką to energią wchodzisz, jakby co trzeba zrobić, by poczuć się lepiej, nie? I mm, jeśli nie znasz tych odpowiedzi, szukaj. Jest wiele informacji, czy na internecie, popytaj się znajomych, może słyszałeś, słyszałaś, że ktoś coś już spróbował, może jakąś terapię, może jakieś spotkania, może nawet warsztaty, a coś, gdzie da Ci spojrzenie jakby na swoje życie, czy na swoje emocje, czy na to, co w ogóle generalnie dzieje Ci się tobie, dzieje się Tobie w życiu, coś, co może Cię wesprzeć, wspomóc. Um, ok, czyli to jest ta energia, z którą Ty wchodzisz. Ok, i mamy kolejną kartę Desiree, która mówi o Twoim potencjalnym bloku czy blokadzie i mówi, że jakby w październiku może być trudniej. Tutaj jest jakby anioł na brzegu morza, wpatrujący się w morze, wpatrujący się w słońce, ale jakby jest tam taka mgła, nie widać tego widoku dobrze. Dlaczego? Ponieważ może potencjalnie właśnie Twoje emocje, coś, co nie zostało przepracowane, właśnie ten widok piękny blokuje, że chcesz zobaczyć, jesteś w dobrym miejscu, ale jeszcze nie widać tego. Więc może trzeba coś z tym zrobić. Co zależy od Ciebie. Czy jesteś gotowy, gotowa na jakąś pracę, czy współpracę z kimś, na jakieś zmiany, na otworzenie się na to, co jest przed Tobą, czy jak lepiej może być. Możliwe, tak jakby ta karta pokazywała trochę, że może nie jesteś jeszcze gotowy. I to jest też okej, nie każdy będzie gotowy na pracę, na pracę z emocjami, na przyglądaniu się temu, co trudne. Niektóre emocje, które w nas są, są tak głęboko zagnieżdżone, gdzieś zakopane, że potrzeba naprawdę takiego, um, ser-, takiej serdeczności dla siebie. Um, część z Was może to negować i myśleć i mówić, i może faktycznie tak jest, że u Ciebie jest wszystko okej, wszystko w porządku i nie ma nad czym pracować. Jeśli tak jest, gratuluję tego Tobie. Jesteś w super miejscu. Aczkolwiek to wiadomość dla tych i kochani, to jest układ generalny kart na październik. Nie z każdym będzie rezonować. Weź to, Co, do czego Ci jest może bliżej, gdzie Ci gdzieś jakby w sercu gra, tak? Gdzieś, gdzie Cię łączy z tą kartą i myślisz, o, to jest dla mnie. Czy może tak u Ciebie się zadziewać? Mówię, nie z każdym będzie. Um, ale jakby te wszystkie karty, które są tutaj, pokazują, że jest jakby miejsce do pracy. Karty zresztą ze mną współgrają w sposób, bym powiedziała, taki terapeutyczny. Każdym narzędziem można sobie pomóc, czy można się wesprzeć. Co ty z tego weźmiesz, to jest twoje. Ja zapraszam. Zapraszam do otworzenia się i do zobaczenia. Może tutaj jest właśnie jak, jakaś przestrzeń na rozwój, na pożegnanie czegoś starego. Więc w październiku Desiree mówi, może to być taki troszkę trudniejszy czas. Um, trudniejszy albo może taki powolniejszy w takim dokopywaniu się właśnie do emocji, do tego, czy tam coś jest, czy z czymś trzeba zrobić jakąś pracę, czy wykonać tą pracę, a może nie. Może po prostu będziesz się przyglądać temu, jak się czujesz. Może po raz pierwszy. Jakby każdy ma swoje tempo, swój czas, co nie znaczy, że musisz to wykonać. To zależy od Twojej chęci i gotowości. Dla jednych to może być miesiąc takiego przyglądania się, dla innych może to być dzień, a dla innych kilka lat, kilkanaście i czasem niektórzy z Was, z nas nie będą na to gotowi i to jest też okej, każdy z nas ma inną ścieżkę. A ważne jest to, że robisz to dla siebie. Nikt za ciebie tego nie wykona. Więc tak jakbyś, um, panno, stała nad tym brzegiem morza i jakby wysyłasz sygnały z ciała, że coś się dzieje, ale nie bardzo wiesz, co zrobić, jak zrobić. Może masz obawy, ma, może masz bojaźni. Um, możliwe, że potrzebujesz tego czasu, miesiąca, może mniej, może więcej, na takie spoglądanie, przyglądanie się sobie, czy Twojemu życiu, czy sytuacjom, czy ludziom w Twoim życiu. Jak to jest i czego Ty potrzebujesz. Zadbaj o siebie w tym czasie. Ok? Um, bycie dla siebie dobrym jest ogromnie ważne. Traktowanie siebie z czułością. Zadbaj o to. Um, I kolejna karta Shanti.
Mówi o tym, by, że chce jakby wprowadzić taki balans i ład do Twojego życia. Że jest taka potrzeba. W momencie, kiedy będziesz gotowy, gotowa na to, te rzeczy się zadzieją. Ale tak, już, tak jak już mówiłam wcześniej, każdy ma swój jakiś określony czas, dłuższy lub krótszy. Ale jeśli zaczniesz się głębiej przyglądać temu wszystkiemu i otwierać na to, co wszechświat, energie mają Tobie do zaoferowania, może czas powiedzieć dość, nie chcę żyć w ten sposób, czy nie chcę mieć takich emocji, chcę się tego pozbyć, jest trudniej, czy za ciężko. Możesz sobie pomóc. I właśnie Shanti chce wprowadzić ten ład i e, dać Ci jakby tą nadzieję na lepszą ścieżkę, czy taką spójniejszą ścieżkę z twoim, e, z twoją duszą, z twoim układem życiowym, z twoim układem duszy, czy planem duszy. Zachęca również, tutaj na karcie jest lew. Lew jest królem zwierząt. Wejdź w siebie, spójrz w głąb w siebie i zobacz, że ty masz tą siłę sprawczą. Tylko ty możesz tego dokonać. I to tylko od ciebie zależy, co ty z tym zrobisz. Znajdź tą energię, znajdź tą siłę, a możesz poczuć się lepiej. Może nie od razu, bo trzeba spotkać się najpierw z jakimiś emocjami, pozbyć się, uzdrowić, uleczyć. Ale zaprasza cię do tego. Tutaj mamy Yvonne i ona mówi, Yvonne mówi jakby jaki jest przekaz od waszych przewodników, od waszej duszy, drogie panny, na tą, na październik, na ten czas, w którym oglądasz to wideo. Jaki to jest przekaz? Powiedziałabym, że um, jeśli nie chcesz może potencjalnie przyglądać się całemu swojemu życiu, czy jakiejś części, czy jakimś emocjom, a może otwórz się na zwierzęta.
Dawanie sobie trochę tego ciepła. Jeśli nie chcesz dawać sobie tego ciepła, może możesz dać to ciepło, opiekę, zrozumienie, miłość jakiemuś zwierzęciu. Może jakieś zwierzę odeszło tobie i może to już jest czas, by przygarnąć innego zwierzaka. Zobacz w sobie, jakby czego potrzebujesz. Może potrzebujesz dawać tej miłości komuś, czemuś innemu. Może to być zwierzak. I w momencie, kiedy masz taką jednostkę w domu i dajesz właśnie to ciepło, zrozumienie, to rzeczy stają się takie troszkę prostsze, czy troszkę łatwiejsze, bo bardzo dużo otrzymujesz od tego zwierzęcia. Tą piękną, niepowtarzalną miłość, której może, może, nie mówię, że tak jest, ale może nie otrzymałaś w taki sposób od człowieka, od kogoś, kto miał być tobie bliski. Więc zobacz, jak to jest. Czy jesteś gotowy, gotowa na dzieleniu się tą piękną, bezwarunkową miłością? Jeśli nie z człowiekiem, może ze zwierzęciem. Jeśli masz zwierzaka, a nie poświęcałaś, czy nie poświęcałeś mu wystarczająco czasu, ponieważ mogłeś nie mieć przestrzeni. Może zbyt wiele różnych innych rzeczy się działo. Może to jest czas, żeby otworzyć się na tego zwierzaka, którego już masz. Może potrzebuje więcej od ciebie, aniżeli dajesz. Mamy Mystique i ta karta mówi, jakie kolejne kroki należy podjąć, czy możesz podjąć w tym miesiącu. Karta zaprasza cię do... Spójrz na tego konia. Nie wiem, czy dobrze widzisz, ale tutaj koń emanuje siłą, wolnością. To jest siła nie tylko fizyczna, ale emocjonalna. Czy jesteś gotowy, by Ujrzeć tą siłę, poczuć tą siłę w sobie. Ty masz to w sobie. Może jest gdzieś um, zamknięte na cztery spusty. Może nie dawałaś sobie tej, czy nie dawałeś sobie tej możliwości, by to poczuć, by z tego brać. Każdy z nas jest wolnym człowiekiem. Ale tak jakby ta karta pokazywała wcześniej, mówiła o tym, że może nie jesteś gotowy, gotowa na to, by się z tym spotkać. Może jeszcze potrzebujesz czasu, aczkolwiek Mystique podpowiada, ciągnij, ciągnij z energii, jeśli nie ze swojej, z wszechświata. Wszystko, co nas otacza, ma energię. Poczuj energię idącą ku Tobie. Kochani, zapraszam do medytacji. Ona co prawda była stworzona na zaćmienie księżyca, na pełnię, ale to jest uniwersalna medytacja, która może Tobie posłużyć. Słuchaj jej systematycznie przed pójściem spać. Pół godziny czasu dla Ciebie. Daj sobie tą możliwość uwalniania codziennie czegoś, czego nie potrzebujesz już w swoim życiu, tych emocji. Może jest coś, co odbiera Tobie energię. Tak jakby te karty generalnie zapraszają Cię do wejścia w swoją energię, do bycia sobą, do spotkania się ze samym sobą. I jeśli są takie osoby wokoło Was, które mm, próbują jakby odciągnąć Cię od pewnych zamierzeń, od pewnych pomysłów, idźcie za własnym sercem, kochani, bo to Wy wiecie, co Wam służy, co Was jakby przyciąga, co jest dla Was. Nikt inny nie może podjąć za Was tej decyzji, a jeśli są osoby jakieś negujące, negatywne, nie poddawaj się, idź ze swoim sercem, bo to tylko Ty wiesz, jak możesz polepszyć sobie samopoczucie. I Ty jesteś ważną osobą dla siebie.
Kiedy podnosisz tą energię, zarażasz innych. I już za chwilę, za jakiś czas ci, którzy wątpili w ciebie, podważali coś, mogą patrzeć na ciebie z-, ze zdziwieniem, może i z nutą zazdrości. Takie, co robisz, jak to robisz, że kwitniesz, że tobie energia się zmienia, że może z takiej bardziej pesymistycznej osoby, czy może jakiejś negatywnej, albo z takimi czasami może um, podważaniami samej siebie, samego siebie, stajesz się osobą bardziej świadomą i znającą swoją wartość i wiarę w to, że możesz, że ty możesz. Um, kolejna karta, mamy Archania, Archanioła Uriela. Kochani, nie bez przypadek, nie, tak, nie bez przypadku mamy tutaj tą kartę, która mówi, że twoje emocje uzdrawiają się. Dajesz sobie i podzielcie się, czy dajecie sobie tą właśnie szansę na to, by spotkać się z tymi emocjami w swoim czasie. Tutaj w tym procesie nie ma pośpiechu. Jeśli potrzebujesz przyglądać się tej jednej emocji, róbcie to. Niech to będzie cały miesiąc. Ale z taką troskliwością i ciepłem dla siebie, więc te emocje będą się uzdrawiać. Ale tylko ty możesz sprawić, że tak się zadzieje. Nikt inny nie zrobi pracy za ciebie. Inne osoby mogą cię wspomóc. Ja również zapraszam na czytania duszy, kochani, gdzie możemy spojrzeć, co się wydarzyło, gdzie coś utknęło. Możemy uwalniać tę energię i uzdrawiać. Ale to ty musisz zadecydować, czy jesteś gotowy na taką pracę. Może wolisz a, standardowego, że tak się wyrażę, terapeutę. I to jest okej również. Jest wiele narzędzi, które może cię wesprzeć. I w momencie, kiedy otwierasz się nie tylko na siebie, na miłość, zrozumienie i akceptację dla siebie, otwierasz się również na innych.
Tak jakby może potencjalnie jest w tobie dużo goryczy, czy jakiegoś żalu. Przyjrzyj się temu, uwalniaj to. Więc Archanioł Uriel jest, będzie z tobą w, jakby na kolejnym etapie w tym miesiącu. Jestem ciekawa, co u was, a czy u was tak się zadziewa. Niekoniecznie musi, tak jak mówiłam wcześniej, każdy z nas ma inną ścieżkę. I kochani, um, po wykonywaniu pracy w swoim tempie, z tą czułością i delikatnością, jakby ta ostatnia karta jest taką wskazówką, co zrobić, by tę energię utrzymywać, by to dalej jakby tworzyło się w tobie, by dalej szło naprzód, by ten proces się zadziewał. I karta mówi o tym, jakby jest kilka możliwości tutaj. Celeste mm, jakby sugeruje, może jest czas na przeprowadzkę. Może w tym miejscu, w którym mieszkasz, nie jesteś szczęśliwa, zadowolona. Może to jest kwestia samego budynku, a może ludzie, z którymi mieszkasz, już nie idą jakby razem z tobą, czy w twojej drodze. Może tam coś się zadziało, może coś potencjalnie się zakończyło i może jest czas na kolejny etap, na, te, na etap przeprowadzki. Może do tej pory mieszkałeś, mieszkałaś um, z rodzicami. Może czas stanąć na własne nogi. A może mieszkasz, mieszkałeś z partnerem, może z którymś z dzieci. Każda jakby wasza historia jest indywidualną. Zobaczcie jakby do czego wam bliżej. Może czas stanąć na własne nogi, jakakolwiek to by sytuacja nie była. To nie musi być przeprowadzka do innego kraju, na inny odległy koniec kraju, w którym mieszkasz. To może być do innego miasteczka, albo generalnie przeprowadzka z tego miejsca, w którym jesteś, do nawet niech to będzie dwie, pięć ulic dalej, ale już zmieniasz to miejsce, zmieniasz energię. I tak jakby może nawet nie musisz tego robić jeszcze fizycznie, może zacznie w tobie ten pomysł kiełkować. A może już był od jakiegoś czasu i potrzeba, potrzebowałaś upewnić się, że to właśnie jest ta decyzja, którą chcesz podjąć. Przyglądaj się temu, niech to pracuje w tobie. Ale tak jakby do tego cię właśnie popychało. Również może być też taka sytuacja, gdzie będziesz myśleć potencjalnie o zmianie miejsca pracy. Może w tym miejscu, w którym pracujesz, nie czujesz się spełniony, spełniona. Może też właśnie czas stanięcia na własne nogi, czas pracy dla siebie. Masz doświadczenia, może masz możliwości. Spróbuj, zobacz. Albo może pracujesz na cały etat i chcesz zmniejszyć tą ilość godzin. Bo może właśnie za- chcesz zacząć wprowadzać jakiś swój plan na swój własny biznes. A może nie pracujesz w ogóle i chcesz zacząć. Albo pracujesz na cały etat i myślisz, nie, to nie dla mnie. Może chcesz pójść na wcześniejszą emeryturę. Cokolwiek z tobą jakby gra, czy cokolwiek ty czujesz, idź za tym. A karta potwierdza, że jakieś zmiany potencjalnie mogą się zadziewać. I też niekoniecznie musi to zadziać się w tym miesiącu. Może te myśli będą po prostu kłębić się, kiełkować, będziesz je odczuwać, przyglądać się nim, rozpatrywać oferty pracy, roz-, jakby patrzeć na różne możliwości, gdzie możesz coś otworzyć, jeśli masz taki plan. Tutaj bardziej generalnie mówię o tym, stań na własne nogi. Może do tej pory oczekiwałeś, oczekiwałaś coś, że ktoś może wesprze cię, coś zrobi dla ciebie, czy bardziej będzie chciał z tobą być w tym miejscu, w którym jesteście. A tutaj może okazuje się, że te drogi się rozchodzą, czy to są zawodowe, czy prywatne. Kochani, wszystko jest możliwe i to od Was zależy, czy coś z tym zrobicie, jeśli w ogóle. Ja Wam serde-, serdecznie dziękuję za październikowe, em, słuchanie, em, tego tarota na ten miesiąc. Zapraszam serdecznie na czytania duszy jasnowidza co czwartek o godzinie ósmej czasu polskiego, siódmej czasu U K.
I dwudziestego drugiego października, kochani, zobaczymy się dla tych, którzy są zainteresowani, czują to, na odbudowywaniu mocy jasnowidza. Każdy z tym darem urodził się. A ja chcę Wam pokazać, przekazać, jak można to robić. Także jeśli jesteś zainteresowana, zainteresowany, na moim kanale jest krótkie wideo, co, jak, kiedy i jak to będzie wyglądać. Serdecznie zapraszam, a tymczasem żegnam się z Wami. Do usłyszenia, do zobaczenia już w następnym tygodniu na tygodniowym horoskopie. Trzymajcie się w miłości, w świetle. Pa!